Po co komu kultura? Dla kogo ta kultura? Dla hipsterów czy dla seniorów? Czy da się gadać tak, żeby działać, czy raczej gadać zamiast działać? Jak Państwo widzicie, będziemy dziś rozmawiali o mieszkaniach i o funkcji, czym właściwie jest mieszkanie, co to oznacza dla polityki mieszkaniowej, co oznacza w praktyce, co mogłoby oznaczać, co powinno oznaczać, jakie tu mamy problemy. W efekcie tego panelu będziemy mieli zakreślone tematy do debaty z udziałem wszystkich Państwa, do której już teraz gorąco, gorąco zachęcam, będę do niej zapraszał, bo chodzi o to, żeby <clears throat> spróbować nie tylko opowiedzieć, jak jest, ale też pomyśleć wspólnie, jak jest, dlaczego i co z tego mogłoby wynikać. Spróbujmy porozmawiać o tym, czym właściwie jest mieszkanie. Co to jest takiego?
To jest takie podstawowe miejsce, w którym realizujemy swoje życie prywatne, rodzinne, ale także mieszkanie jest warunkiem no, dobrego, jakiegoś sensownego udziału w życiu społecznym, czyli w mieszkaniu, no bez mieszkania też na pewno nie możemy założyć rodziny, nie możemy mieć dzieci. I no, najważniejsze jest to, że tam się realizuje cała ta sfera prywatna, to znaczy to jest miejsce, w którym mogę być z najbliższymi albo sama i nie muszę jakoś no, realizować jakichś innych funkcji społecznych, mam kontakt z ludźmi, z którymi chcę i to jest ta najważniejsza rzecz. Tam się realizują też takie różne relacje emocjonalne, wszystko to, co gdzieś jest najważniejsze, no i też takie poczucie bezpieczeństwa. Wszyscy mamy godność ludzką, żeby chronić tą godność ludzką, która jest przyrodzona i niezbywalna, no to musimy mieć zapewnione warunki życia na jakimś takim minimalnym poziomie, który pozwala na ochronę tej ludzkiej godności. I na przykład w polskiej konstytucji o tym mówi artykuł 30 i to jest właściwie także źródło, z którego się wywodzi inne prawa socjalne, takie jak prawo do pomocy społecznej, co właściwie w prostej ustawie jest nawet napisane. Ten artykuł 30 i ta godność ludzka jest źródłem wszelkich praw człowieka i obywatela w polskiej konstytucji.
I w związku z tym no, to jest taka bardzo ważna sprawa. No, można by było z tego deficytu próbować powoli wychodzić, ale rzeczywiście ta sytuacja jest tragiczna i w związku z tym no, wydaje mi się, że najbardziej powinniśmy pomyśleć o tych osobach, które no, już w tej chwili mogą zostać bez dachu nad głową albo są bez dachu nad głową i to jest mniej więcej 30 tysięcy osób zupełnie bezdomnych. No i właśnie te osoby, które oczekują na eksmisję, a w tej chwili to jest 1,5 tysiąca, czyli właściwie już w tej chwili potrzeba by było około 40 tysięcy mieszkań, żeby w Polsce no, nikt nie pozostawał bez dachu nad głową, ale wtedy też nie rozwiązalibyśmy problemu właśnie ludzi żyjących no, albo w mieszkaniach substandardowych, albo właśnie takich, gdzie występuje to zagęszczenie.
Powiem tak, wrocławianie pewnie wiedzą, na Brochowie jest ulica Koreańska i tam jest obiekt, który został przystosowany jako obiekt na lokale socjalne. Musieliśmy zlikwidować gaz, dlatego że nagminnie były rozkradane kuchenki, bo tam były pomieszczenia wspólne kuchni i groziła instalacja wybuchem. W końcu zdecydowaliśmy się założyć ochronę, wyposażyć obiekt w ochronę. Ochroniarze zostali kilkukrotnie pobici. Trudno było znaleźć firmę, która by się zdecydowała ochraniać ten obiekt, więc tak jak mówię, tej patologii naprawdę jest bardzo dużo i dlatego też my podchodzimy do tematu w ten sposób, że nie tworzymy, staramy się po tych doświadczeniach z Koreańską nie tworzyć jakiś enklaw czy jakiś quasi-gett, gdzie byłyby same lokale socjalne, tylko wyodrębniamy te lokale w nieruchomościach, licząc też na to, że ta resocjalizacja czy socjalizacja tych osób także będzie lepiej przebiegać w otoczeniu osób, przepraszam za słowo, normalnych. Gminy sobie same z tym problemem nie poradzą. To tutaj nie możemy mieć takich oczekiwań w stosunku do gmin, dlatego że gminy mają bardzo dużo zadań różnych i jest ich coraz więcej, tych zadań, które przechodzą z zadań centralnych do zadań gminnych, natomiast niezbyt często idą za tym środki bądź uregulowania prawne. Tutaj my od dawna jako Związek Miast Polskich czy nasze tutaj branżowe jednotki mieszkaniowe postulujemy o wprowadzenie zmian w przepisach w ustawie o ochronie praw lokatorów. Czyli żeby te mieszkania komunalne, których we Wrocławiu jest ponad 41 tysięcy, nie były to mieszkania, które się komuś należą Do końca życia i jeden dzień dłużej.
Powiem, że jak planujemy rozwój miasta i wyznaczamy tereny pod zabudowę, to nie rozstrzygamy wtedy, w tym momencie, czy to będą mieszkania deweloperskie, komunalne, spółdzielcze. To jest osobna decyzja. Jeżeli planujemy na naszych terenach, to one wtedy mogą być komunalne, no bo nie ma sensu kupować nowych gruntów. Najlepiej to zaplanować po prostu na swoich.
Bo miasto ma grunty.
Miasto trochę gruntów ma jeszcze. <laughs> Jeszcze nie jest tak dużo, ale ma. Naszym celem jest głównie, znaczy my patrzymy na to jeszcze od drugiego końca. Znaczy, jeżeli budujemy nowe mieszkania dla ludzi, na których na to stać, na tym drugim końcu zupełnie, to znaczy, że uwalniają się mieszkania w starych zasobach, na przykład w zabudowie blokowej. I w tej chwili na przykład stwierdzili, no łatwo policzyć, jeżeli we Wrocławiu się oddaje nowych mieszkań około 5000 rocznie, to w ciągu 10 lat to jest 50 tysięcy. Przeważnie we Wrocławiu jest średnia zamieszkania już teraz poniżej 3 osób na jedno mieszkanie, czyli tam 2,6, 2,7. Czy można powiedzieć, że w ciągu 10 lat 1/4 wrocławian przeniosła się, odejmuje oczywiście te puste zasoby deweloperskie, których nie mogą sprzedać, bo chcą utrzymać wysoką cenę, prawda? To znaczy, że i stwierdziliśmy już, badaliśmy, na przykład w osiedlach mieszkaniowych, spółdzielczych, mamy znaczne rozgęszczenie ludności. To jakby powoduje, że stopniowo na rynku mieszkania powinny tanieć i powinny być łatwiejszy być najem w tych właśnie zasobach starszych. Jakby wadą polskiej urbanistyki w tej chwili jest, że prawie nie powstaje osiedla mieszkaniowe. Znaczy osiedle mieszkaniowe, które jest pewnym również miejscem do zamieszkania, dla mnie urbanisty mieszkanie to jest kawałek miasta. To ja mieszkam tak samo w rynku we Wrocławiu, jak i u siebie w mieszkaniu. Mieszkam na podwórku, mieszkam w osiedlu, korzystam z usług, z przedszkola i tak dalej, i tak dalej. To jest dla mnie pewnego rodzaju całość. I teraz powstają pojedyncze inwestycje deweloperskie, tu dom, tam dom i tak dalej. Kiedy buduję TBS, mamy szansę zbudować coś większego, zbudować coś, nad czym mamy wpływ, żeby zbudować jakiś kompleksowy obiekt, w którym może zaistnieć również życie społeczne w pewnym sensie. Przynajmniej tworzymy, dalecy jesteśmy od demiurgów, którzy tworzą życie społeczne, ale dajemy możliwości.
Dlaczego wynajem dwupokojowego mieszkania kosztuje 1000, nie wiem, 600 złotych, tak? Skąd jest ta cena?
No, w Warszawie to mogę powiedzieć, bo nie wiem, jak jest we Wrocławiu.
Ja panu powiem.
W Warszawie to wynika z rentowności inwestycji.
Nie, a nie, we Wrocławiu w większości się bierze stąd, że ktoś, kto ma to mieszkanie, po prostu bierze gazetę do ręki, sprawdza, po ile są mieszkania i taką cenę dyktuje. Normalnie na świecie ta cena jest wynikiem rzeczywiście rentowności inwestycji, ale nie inwestycji kupionej od dewelopera, który buduje w zupełnie innym celu, za zupełnie inny Jakby finansowanie tej inwestycji w zupełnie innym charakterze. No dom, który się ma na stałe, dom na wynajem nie powinien być taki jak dom na stałe. Tam nie powinno być takich rzeczy. Nie powinniśmy mieć, nie wiem, pralki w domu na wynajem, tylko powinniśmy mieć wspólną pralnię, tak? Nie powinniśmy mieć, nie wiem, takich ekstrasów, bo to są domy, które mają inną typologię. W związku z tym produkt na wynajem powinien być budowany przez kogoś, kto się na tym zna. On powinien być dużo tańszy niż produkt, który jest sprzedawany na własność. W związku z tym czynsz i powinien być inaczej finansowany, to jest być może najważniejsze, i w związku z tym rentowność tej inwestycji powinna być tak liczona, że realny czynsz za takie mieszkanie nie powinien wynikać z lektury ogłoszeń gazetowych i wyciągania średniej, tylko z kosztu, który pewnie w naszej rzeczywistości oscyluje za takie dwupokojowe mieszkanie na poziomie 700-800 zł.
I wypatruję z utęsknieniem jakiegoś ruchu społecznego, ale właśnie który nie będzie subkulturowy, bo ja trochę reprezentuję taką subkulturę, która z pustostanem przez 12 lat mogła wyczyniać co tylko chciała i tak naprawdę przez te 12 lat nauczyliśmy się całą masę bardzo potrzebnych rzeczy, także o sobie, o tym, jak funkcjonuje trochę społeczeństwo, jak funkcjonuje państwo, te pewne analogie, które się pojawiały podczas naszego funkcjonowania w ramach kompleksu budynków przy ulicy Jagiellończyka. Nie wiem, czy nie za bardzo dygresyjna jest moja wypowiedź, ale w każdym razie tak, ja przede wszystkim akcentuję te powstanie tego ruchu społecznego, czyli załatwienie tej potrzeby oddolnie, a przynajmniej nagłośnienie na tyle, że ktoś będzie musiał o tym rozmawiać.
Tutaj pan powiedział, pan Paś, trochę chyba sarkastycznie do Huberta, żebyśmy nie słuchali Huberta, tak, bo to jest zbyt radykalny głos ruchów oddolnych. No ale właśnie, ja pracując w akcji lokatorskiej jako społeczniczka spotkałam się z takimi sytuacjami jak tutaj z zaułka wiele razy i po prostu mieszkańcy są bardzo często tak zdesperowani, że albo pytają się mnie na przykład, w jaki sposób można się włamać do lokalu i zająć nielegalnie pustostan. Rodziny z dziećmi się mnie o to pytają. Więc co ja robię? Ja niby jako aktywistka z ruchu oddolnego po prostu nie polecam tego, tak? Mówię, no lepiej niech pani czeka w tej kolejce na to mieszkanie socjalne, ponieważ jeżeli się pani włamie do pustostanu, to automatycznie pani z takiej kolejki odpada. Ale no nie, chciałabym tylko powiedzieć, że po prostu te ruchy oddolne to nie jest jakiś ekstremistyczny głos grupy radykałów, tylko to właśnie jest głos, który będzie coraz bardziej powszedni i powszechny.
Prognozy są lekko przesadzone z jakichś względów, no to to wcześniej czy później przyjdzie. To nie jest tak, że ta wielka płyta będzie stała zawsze. No może nie rozwali się za 10 lat, to się rozwali za 30. A to jest bardzo blisko w sprawach mieszkaniowych, bo prawda, jeżeli chodzi o strzyżenie trawy, 30 lat jest długo. Jeżeli chodzi o budowanie miasta, to jest mgnienie oka po prostu. No więc jest o coś się tutaj pospierać. Na pewno gorąco zapraszam jutro o 9:00. Dziękuję bardzo.